Ja przede wszystkim powiem, że cieszę się z 3 punktów w tym meczu. Spodziewałem się ciężkiego, trudnego meczu. Przestrzegałem zawodników, że tak będzie. No przede wszystkim chodzi o naszą dyspozycję fizyczną. Ten ogrom meczy, ta dogrywka z Dolcanem i ten maraton, który gramy już dosyć długo, co 3 dni praktycznie, no, odbił się na dyspozycji zawodników i dzisiaj po prostu nogi im nie podawały. Ja to rozumiem, cenię i gratuluję chłopakom tego, że w takiej sytuacji, że jeżeli grało się słabo, mieliśmy problem, szczególnie w drugiej połowie, z poruszaniem się po boisku, zagraliśmy po prostu mądrze i konsekwentnie. Nie daliśmy przeciwnikowi stworzyć sytuacji, nie daliśmy przede wszystkim stracić, nie daliśmy sobie strzelić bramki i to w tej sytuacji liczy się najbardziej. 3 punkty. Dobre zespoły poznaje się po tym, że potrafią wygrać nawet wtedy, jak grają słabo. Dzisiaj graliśmy słabo i zdobyliśmy 3 punkty, także podsumowując to wszystko, duży, duży plus dla chłopaków za konsekwencje. To pierwszy mecz, w którym nie straciliśmy bramki, także to tutaj też jakiś duży plus. I no, regenerujemy się dalej, bo w kolejny mecz w niedzielę mamy z rezerwami Pogoni. Chyba zrobimy trochę zmian w zespole, bo widać, że no to zmęczenie jest naprawdę duże i dopisujemy te 3 punkty do naszego dorobku i walczymy dalej o kolejne punkty w siatce. Dziękuję.